Filip Maciejuk. Filip, po wczoraju pytanie jest jedno, pytanie o zdrowie, bo była kraksa, no i właśnie, jak się czujesz?
No jestem trochę poobijany, ale to nie jest nic wielkiego. Fizjoterapeuci zrobili robotę, żebym był gotowy na dzisiejszy etap i na dalszą część wyścigu. No, zapowiada się fajne ściganie w Karpaczu.
Wystartowaliśmy, proszę Państwa, tak jak mówi Darek, nieco przed czasem, ale to też zachęcam do tego, aby powspominać to, co działo się wczoraj na trasie pierwszego etapu.
Lubię te drogi, trenuję tutaj co roku, więc znam je i bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy.
Tomek Martyński jest z nami. Tomku, chodź do nas, zapraszam na chwilę.
Zaczyna się mocne ściganie, zaczynają się poważne góry, jest Orlinek.
Tomek Martyński.
No i właśnie, jaki plan Bory na ten drugi etap Tour de Pologne?
A teraz wybitny polski biker, sprawozdawca.
Etap nie jest super mega ciężki, jak to będzie jutro, ale na pewno będą już małe różnice w klasyfikacji generalnej.
Tomku, zapraszam Ciebie do przodu, nie szumisz cieniu, stań tutaj w swoim słońcem, to za chwilę wyjdzie.
Orlinek jest ciężkim podjazdem, jechaliśmy go w tamtym roku dwa razy na etapie i na czasówce, więc na pewno jest ciężkim podjazdem, ale też trzeba wyczuć odpowiedni moment, żeby ruszyć w odpowiednim momencie.
Jak oceniasz wczorajszy etap? Wczorajszy etap bardzo szybki, etap od sprinterów, tego wszyscy się spodziewali, więc tutaj nie było zaskoczenia.
No mamy dwóch klarownych liderów, można powiedzieć, Maksim i Finn.
Faworyci nie zawiedli, więc dobra rozgrzewka przed sezonem kozakiem na etapy dzisiaj. No a dzisiaj to już zupełnie inny profil wysokowskiego etapu i zupełnie inna charakterystyka tych zawodników, którzy będą
Na zwycięstwo, jak i na klasyfikację generalną, więc będziemy walczyć dzisiaj.
A ty, jak rozumiem, już spoglądasz w stronę Wieliczki, dobre wspomnienia, Mistrzostwo Polski w jeździe indywidualnej na czas i za chwilę tam powrócimy.
się ścigać. Zwycięstwo i o pozycję w klasyfikacji. Tak, na pewno tak, dzisiejszy etap jest etapem
To jest plan?
No, <laughs> wspomnienia, no, jeszcze czasówki nie jechałem w Wieliczce, to będzie pierwszy raz, ale no tak, jestem mistrzem Polski, więc koszulka zobowiązuje, żeby powalczyć o dobry wynik.
niezupełnie zwycięstwo w klasyfikacji generalnej daje roku. Mistrz wypowiada się został 2,5 sekundy, więc na pewno ważny etap dzisiejszego Ile razy startowałeś w Tour de Pologne?
Zobaczymy, jak będą nogi po całym tygodniu ścigania.
13 razy.
Mam nadzieję, że noga dopisze, że zdrowie dopisze i w szczęściu dojedziemy do tej Wieliczki.
Ja bym powiedział, że więcej chyba. 18. 13. A ile Grand Tourów przejechałeś?
Filip Maciejuk przed startem drugiego etapu 82.
Grand Tourów, czyli tych najdłuższych trzytygodniowych wyścigów, mamy trzy takie na świecie.
Tour de Pologne. Sportowe Puławy trzymają kciuki.